W dzień wolny, w atmosferze żałoby po przegranym El Clasico, Robert Lewandowski wysyła potężny sygnał. Jego desperacka walka o powrót na boisko jest manifestem dla całej szatni Barcelony. W Barcelonie panuje ponura, ciężka atmosfera, którą można niemal kroić nożem. Bolesna, niedzielna porażka jeden dwa w El Clasico nie była tylko kolejną utratą punktów. To był cios w samo serce katalońskiej dumy, bolesne przypomnienie o rosnącej sile odwiecznego rywala i, co gorsza, powiększenie straty do liderującego Realu Madryt już do pięciu punktów. W odpowiedzi na ten kryzys, w obliczu zmęczenia i rozczarowania, trener Hansi Flick zarządził we wtorek dzień wolny dla całej drużyny. To miał być dzień na regenerację fizyczną, ale przede wszystkim na mentalne przetrawienie porażki, na wyczyszczenie głów przed kolejnymi, niezwykle trudnymi wyzwaniami, które niesie za sobą ten sezon. Jednak, jak donosi doskonale poinformowany w sprawach klubu dziennikarz Carlos Manfert z katalońskiego sportu, nie wszyscy postanowili z tego dnia wolnego skorzystać. We wtorkowy poranek, gdy większość zawodników odpoczywała, w bramach ośrodka treningowego Ciutat Esportiva Joan Gamper po cichu, bez blasku fleszy, pojawiła się grupa kluczowych graczy. Grupa, która postanowiła pracować ciężej niż reszta. A na jej czele stał zdeterminowany, by jak najszybciej wrócić na boisko i ratować swój zespół, nieobecny w klasyku wielki przegrany Robert Lewandowski. Musimy w pełni zrozumieć, co ta porażka oznaczała dla Lewandowskiego. Podczas gdy jego koledzy walczyli i przegrywali na boisku, on, z powodu kontuzji mięśniowej odniesionej na zgrupowaniu reprezentacji Polski, mógł tylko bezradnie patrzeć z trybun. Musiał patrzeć, jak jego nominalny następca, Ferran Torres, marnuje kolejne okazje, będąc cieniem samego siebie. Musiał patrzeć, jak jego drużynie brakuje lidera w ataku, kogoś, kto potrafiłby przytrzymać piłkę, zastawić się, wygrać pojedynek fizyczny z obrońcami Realu. Jego nieobecność była niemal namacalna. Po meczu kibice, ci sami, którzy jeszcze niedawno krytykowali jego wysoką pensję czy wiek, nagle masowo zaczęli za nim tęsknić, pisząc wprost, że Torres nie dorasta mu do pięt i że Lewandowski zasługuje na przeprosiny. Ta bolesna porażka, paradoksalnie, wzmocniła jego pozycję w oczach fanów. Jego pojawienie się na treningu w dzień wolny jest więc potężnym, niewerbalnym sygnałem wysłanym w kierunku Hansiego Flicka, szatni i całych trybun. To jest deklaracja. Widziałem, co się stało. Jestem gotowy. Wracam. To, kto pojawił się we wtorek w ośrodku treningowym, mówi niezwykle wiele o charakterze i mentalności liderów, jakich Flick chce mieć w swoim zespole. Co najbardziej symboliczne, Lewandowski nie był sam. Do tego elitarnego grona dołączył także drugi z Polaków, Wojciech Szczęsny. Jego obecność jest równie, jeśli nie bardziej, wymowna. Szczęsny, w przeciwieństwie do Lewego, zagrał w El Clasico. I był w nim absolutnym bohaterem, rozgrywając kapitalne zawody i broniąc rzut karny samego Kyliana Mbappé. Mimo że był najlepszym zawodnikiem na boisku, mimo że miał wszelkie powody, by odpoczywać na laurach, postanowił kontynuować pracę.
To jest obrazek, który Hansi Flick musi kochać. Dwóch najbardziej doświadczonych zawodników w kadrze, dwóch Polaków, daje reszcie drużyny niewiarygodny przykład profesjonalizmu. Jeden, kontuzjowany, desperacko walczy o powrót. Drugi, bohater, odmawia odpoczynku, by być jeszcze lepszym. To jest fundament, na którym niemiecki szkoleniowiec chce budować mentalność nowej Barcelony. A oni nie byli sami. Obok nich pojawili się również absolutnie kluczowi dla przyszłości klubu zawodnicy Pedri, Fermin Lopez, Roony Bardghji, Jules Koundé oraz Eric Garcia. To jest właśnie ten rdzeń zespołu, na który Flick może liczyć w najtrudniejszych chwilach, mieszanka doświadczenia i młodości, która rozumie, że sukcesu nie osiąga się, leżąc na kanapie. Obecność Lewandowskiego na treningu to fantastyczna wiadomość, która sugeruje, że jego powrót do kadry meczowej na najbliższe, niedzielne spotkanie z Elche, drugiego listopada, jest już niemal przesądzony. Ale w Barcelonie ten widok budzi nie tylko nadzieję, ale i ogromny, paraliżujący strach. Wszyscy w klubie mają bowiem w pamięci koszmarny przypadek Rafinhi z zeszłego tygodnia. Scenariusz był bliźniaczo podobny. Brazylijczyk, podobnie jak teraz Lewandowski, był szykowany do powrotu właśnie na El Clasico. Również wrócił do treningów, kibice odetchnęli z ulgą, a sztab medyczny dawał zielone światło. Niestety, zaledwie na kilka dni przed meczem, Rafinha na jednym z treningów poczuł ból w tym samym miejscu. Diagnoza była druzgocąca, nawrót kontuzji. Oznacza to, że skrzydłowy prawdopodobnie będzie pauzował przez kolejny miesiąc. To jest właśnie ten gigantyczny dylemat. Czy ta dodatkowa praca Lewandowskiego to dowód na jego legendarny profesjonalizm i tytaniczną determinację, by jak najszybciej wrócić i ratować zespół? Czy może to niepotrzebne i niebezpieczne ryzyko, które, w przypadku trzydziestosiedmioletniego organizmu, może skończyć się kolejnym urazem i jeszcze dłuższą przerwą? To jest stąpanie po bardzo cienkim lodzie, a sztab medyczny Barcelony jest pod niewypresją. Robert Lewandowski rzucił rękawice. Nie zamierza biernie patrzeć, jak jego drużyna przegrywa kluczowe mecze. W momencie największego kryzysu, po bolesnej porażce w najważniejszym meczu, postanowił wziąć sprawę w swoje ręce, a raczej w swoje nogi. Jego postawa, obok postawy Wojciecha Szczęsnego, innych kluczowych graczy, to najlepszy możliwy sygnał dla Hansiego Flicka. To sygnał, że mimo porażki z Realem Madryt, w tej szatni nie ma mowy o poddaniu się. Jest tylko złość, determinacja i chęć jak najszybszego powrotu na zwycięską ścieżkę. A król, który musiał opuścić ostatnią bitwę, właśnie dał znać, że jest gotowy, by poprowadzić armię do kolejnej. Cała Barcelona wstrzymuje oddech, mając nadzieję, że tym razem historia nie powtórzy się jak w przypadku Rafinhi.